Zanim będziesz panikować, bo kupiłeś złoto czy bitcoina, a jego cena teraz spadła, pamiętaj, że żaden trend wzrostowy nie jest linią prostą. Bardziej przypomina kardiogram zawałowca. Obserwuj nie tylko cenę, ale warunki makroekonomiczne, bo te są zawsze nadrzędne. Przypomnę, że kiedy w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku cena złota przekroczyła poziom dwóch tysięcy dolarów, przed kolejnym wzrostem zaliczyło trzy korekty. Niektórzy analitycy dostrzegają w obecnej sytuacji na rynku złota analogię do lat dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące jedenastego. Przypomnę, kryzys po dwa tysiące dziewiątym to efekt napompowanej bańki kredytów hipotecznych. To czas upadku Lehman Brothers, ratowania systemu bankowego wielkim dodrukiem. Nastąpiło zalanie rynku pustym pieniądzem, obniżka stóp procentowych oraz ucieczka od dolara. Obecnie banki centralne są pod presją obniżek stóp procentowych, zaczynają się obawy o kryzys płynnościowy, czyli czas, kiedy banki nie chcą sobie pożyczać kapitału. Sankcje oraz długi sprawiają, że dolar traci status bezpiecznej przystani, czytaj traci atrakcyjność w oczach inwestorów, którzy coraz bardziej przychylnym okiem spoglądają na złoto i bitcoina. Dla tych, co lubią cyferki, na przestrzeni dwóch i pół roku od początku dwa tysiące dziewiątego do września dwa tysiące jedenastego roku cena złota wzrosła o sto dwadzieścia procent. Wiele wskazuje, że nie mamy do czynienia z bańką spekulacyjną, a regularną hossą i zmianą globalnego systemu finansowego. Nie chodzi o wzrost cen złota, a o deprecjację walut. Bądź po właściwej stronie. Zadzwoń.